Widzowie, już zaraz będzie nowy sezon taki.
Patrz na to.
O kurde. Jest już nowy sezon, ja z nie wiem jestem. W ogóle, bo w ogóle tak. Nie wiem, że jest już nowy sezon.
Jeszcze nie ma.
Prawie nowy sezon.
Za 50 minut.
Za 50 minut będzie nowy sezon, więc taki krótki odcineczek i nie wiem, zauważył rzecz. Ja sobie wezmę w panopie i proszę bardzo, proszę bardzo, co to jest? Jak będzie nowy 8-bit. Ośmiobit jakiś będzie nowy.
Skąd wiesz?
No na tej tapecie wyjdź i pa.
No, no, okej. A już jest?
Zobaczmy w sklepie w ogóle.
Lepiej nie ma.
A może będą jakieś za darmo rzeczy z okazji wakacji, nie?
Tylko nie, na początku też.
Czekaj, czekaj. Jest już ta gierka, diabełki cię. Diable. Diabełki. Ale dzisiaj nie będziemy w nich chyba grać. Ja sobie tak trochę testuję te gierki.
Ej, a gdzie jest ta gra, co twój kolega grał?
Nie wiem. Co?
Ta gra, gdzie twój kolega grał?
Kto?
Ten twój kolega.
A ten?
No.
To jest YouTube'a, nie?
No.
Ten gościu grał chyba.
Ale tu nie ma tej gry.
Bo tu, ale to jest już nowy sezon, to nie ma.